Dzień dobry widzowie, mam dla was dzisiaj trzecią rundę pierwszej Ligi Słowackiej. Moją pierwszą rundę, dlatego że przegapiłem dwie pierwsze rundy podczas pierwszego zjazdu. Grałem białymi tą trzecią rundę. Moim przeciwnikiem był Martin Neugebauer, mistrz międzynarodowy ze Słowacji. No i przejdźmy do partii, bo działo się. Niewiele, ale coś się działo. Zagrałem koń F trzy. Chciałem po prostu zobaczyć, czy przeciwnik chce od razu zajmować centrum, czy nie. Nic konkretnego jeszcze nie chciałem zdradzać. Przeciwnik to samo. No i zagrałem C cztery. No i teraz oczywiście ma parę opcji. Może grać przez C pięć, może grać przez G sześć, może zagrać nawet w tym ruchu B sześć, goniec B siedem. W ogóle to ustawienie B sześć, E sześć, goniec B siedem to jest dobre ustawienie, polecam jak w tej redakcji. Zagrał E sześć. Zagrałem E trzy. Planem takim od razu, żeby zagrać to, co zwykle w partiach, które gram tak dosyć bezpiecznie. A na lidze wolę grać bezpiecznie, czyli po prostu chciałem sobie zrobić rosadę, zagrać C cztery, może D trzy, zależnie od sytuacji. Zagrał B sześć, czyli to właśnie ustawienie hetman, hetmańsko-indyjskie. Głównie tutaj chodzi o to, że ten goniec idzie tutaj, ten goniec idzie tutaj, robi roszadę, gra albo C pięć, albo D pięć, a czasami oba te ruchy. Jak już postawi gońca na, B, na B siedem, to rzadko się gra, nawet nie kojarzę sytuacji, ja tak gram, ale tak się nie gra. Kiedy gra się D sześć, E pięć później. Raczej później będzie grał w centrum. Zagrałem B trzy, skończyłem swoje ustawienie. Teraz trzeba jeszcze wyprowadzić gońca. W ogóle ja wcześniej o tym tak nie myślałem, ale jak się gra G trzy goniec G dwa, jak już ma się wyprowadzonego pionka na E trzy po to, żeby wzmacniać centrum, to się traci ruch w porównaniu do gońca, do gońca E dwa i w ogóle nigdy mi to nie, nie przyszło do głowy. Dopiero <laughs> teraz podczas tej partii. Także G trzy goniec, yy, goniec G dwa. Roszada, roszada. No i mamy taką pozycję, która jest koło takiej całkowicie równej pozycji i dopiero zaczynamy grać tak naprawdę. Poszło C pięć i tutaj chyba trochę zagrałem za szybko, bo zagrałem skoczek E pięć. Skoczek na E pięć na pewno podchodzi czasami pod skoczka D siedem i pod, pod jakieś wymiany. Co prawda teraz wykorzystuję fakt, że jest związanie i nie ma bicia tutaj, ale nawet jakbym sobie zagrał zamiast tego jakiś ruch typu hetman E dwa, to i tak bicie raczej nie prowadzi na pewno do lepszej pozycji czarnych, a do takiej bardziej elastycznej pozycji białego. Dlatego, że to biały decyduje, kiedy zagra D cztery, kiedy może spróbować grać przez E cztery. Raczej tutaj się gra przez D trzy i później czeka się na dobry moment, żeby zagrać właśnie ruch D cztery. No ale tak czy inaczej, pozycja jest obiektywnie równa. Przynajmniej tak widziałem kiedyś w, wie w wielu partiach i w jakiś kurs miałem. Dlatego nie chciałem iść na tamte pozycje, tylko uznałem, że bezpiecznie nawet będzie zagrać skoczek E pięć, ale są, są też szanse na to, żeby w jakiś sposób zająć, wywierając tutaj presję. Niestety przeciwnik nie grał słabo i po koniu D siedem od razu mi zaatakował tego skoczka. Nie czuł za dobrze. Zagrałem ruch D cztery. Podczas partii myślałem, że F cztery jest też ciekawe. Ale okazuje się, że po F cztery hetman C siedem też jakoś to związanie już nie jest aż tak mocne, bo może w każdym momencie bić. Wieża szybko przyjdzie tutaj, ta wieża tu albo tu. Tylko nie wiem, jak właśnie ustawić, czy tak, czy tak.
No ale tak czy inaczej powinien być raczej dobry czarny w tej pozycji. Dlatego, że raczej atak przez F pięć się nie przyda. No a ruch F cztery jak bardzo osłabi pozycję króla, w przyszłości też słaba, słaba dwójka i tak dalej, także dobrze, że tak nie zagrałem, że zagrałem sobie przez D cztery. Z kimś słabszym nawet wolałbym zagrać to F cztery, później F cztery, G cztery, później G pięć, ale jak ktoś wie, że trzeba skontrować po czymś takim w centrum, to po prostu wolałem tak nie ryzykować. No i komputer potwierdza, że ciut lepszy D cztery. Poszło bicie, bicie na D siedem. To wtrącenie według komputera jest słabe. Ja uznałem, że po biciu i biciu hetmanem, bo tak poszło w partii, po wieża D osiem mam, mam ruch wieża D jeden i to, co ja policzyłem, to było hetman C siedem i tu chciałem w ogóle grać hetman F cztery, co komp mówi, że bardzo słabe. Ja chciałem grać tu, tu i tu. Ale według kompa ten ruch daje przewagę czarnym. Ciekawe czemu. Bo ja chciałem zbić na B siedem. Goniec E pięć, to tego ruchu nie widziałem. Tutaj jest lepszy czarny z uwagi na to, że wisi wieża. Goniec. A jak zbiję tutaj, dalej wisi goniec i wisi goniec. Jak dalej sobie tak bije fajnie, że wszystko zbiję jak wisi, to nie, nie ma jak bronić wieży. Więc tak, dlatego to, to było słabe. Nie widziałem tego podczas partii. No ale tak czy inaczej, no, po hetman C siedem w tym wariancie nie była to jedyna opcja. I to, co zagrałem w partii, czyli skoczek D dwa, zagrałem na hetman C osiem. Policzyłem to pewnie jeszcze przed, przed zagraniem tego hetman F cztery, może mi się doliczył, nie wiem. Bo to była taka pierwsza myśl, że po hetman C siedem gram hetman F cztery. Okazuje się, że słabe, to może by jak doliczył, bo to, to już jest dość duża, duża decyzja. Hetman F cztery w tej pozycji. Tutaj hetman F cztery. Także na pewno bym spędził więcej czasu i może bym znalazł, może nie. To ciężko powiedzieć. No ale tak czy inaczej, w partii poszedł hetman C osiem, no i tutaj działa skoczek, skoczek D dwa. No i tu już wiem, że stoi troszkę mniej przyjemnie, więc raczej powinienem uprościć wszystko. Tutaj niestety muszę zbić tego hetmanem, tego pionka. Po biciu no nie mogę wtrącić bicie tutaj na C osiem, no bo jest wieża C osiem, jak zbiję tutaj, to jest wieża C dwa. Nagle są problemy. A jak zbiję tutaj, to stracę tego pionka. Także też nieprzyjemnie. Jeszcze jest taki ruch, który mnie niby ratuje, ale potem jest wieża D jeden, wieża D jeden i tu wieża A dwa chyba. Potwierdza wieża A dwa. No i też jest, no, pionek mniej, może się wybronię, no ale nie o to chodzi, jak się gra białymi. A to, co poszło w partii, to był hetman B siedem, skoczek F trzy. No i teraz tak. Pozycja jest prawie że równa, tylko ja mam, wydaje się, mocniejszego gońca, bo pracuję na lepszej przekątnej, ale za to mam słabego skoczka, bo jest związany. No i też pozycja króla jest taka, że są dziury, tylko że on nie ma białopolowego gońca, więc goniec nie może wykorzystać tych słabych pól. Jakby tu stał goniec na B siedem i jeszcze hetmana miał gdzieś tutaj, to mogła być nawet od razu przegrana. Ale z uwagi na to, że goniec jest czarnopolowy, to nie jest aż tak źle. Ta pozycja jest tylko troszkę gorsza.
Tutaj w ogóle najlepszym ruchem jest B pięć, którego trochę się obawiałem, ale też przeciwnik chciał grać B pięć nie w tej redakcji, bo tutaj zagrał skoczek E cztery. W B pięć chodzi o to, żeby czasami dojść do ruchu B cztery i później, żeby na C trzy postawić albo skoczka, albo jak się uda, to gońca. I no mogło być nieprzyjemnie poczuć B pięć, no ale tak nie poszło. Dalej pokazuję, że jest tylko ciut gorsza, ale zawsze to jest gorsza. Chciałem zagrać na początku w tej pozycji, jak mi zagrał skoczek na E cztery, bicie na D osiem, bicie, wieża C jeden i w ogóle komp pokazuje, że to jest najlepsza linia, tylko że nie mogłem się doliczyć co po tym. I dlatego tego nie zagrałem, bo chciałem grać B cztery, które przegrywa od razu i przegrywa od razu z uwagi na... Ja liczyłem wieża D dwa, które jest wystarczające według tego, co widzę, żeby pokazać przewagę, ale skoczek D dwa jest jeszcze lepsze. Skoczek D dwa i jak gdzieś tutaj, no to goniec F osiem. Tutaj na G cztery było z groźbą mata, brona, no i jest przewaga duża. No widzicie, że teraz to związanie jest bardzo nieprzyjemne. Nie mam praktycznie jak zejść z tego związania. Już komp ocenia przegraną. Ale po tym mogę zagrać wieżę C dwa i w ogóle pozycja jest zero jeden dla czarnych, czyli komplet, kompletnie równa prawie. Tego się nie spodziewałem. Dlatego, że tego nie widziałem, zagrałem wieża C jeden. Wieża A na C jeden. Poszło wieża D jeden, wieża D jeden. I teraz to, czego się spodziewałem, to tego, że przeciwnik ruszy albo z tej strony pionkami, albo z tej strony pionkami. A w partii poszło wieża C osiem, hetman E dwa oczywiście do obrony, bo jakbym poszedł tym hetmanem gdzieś za daleko, na przykład nie wiem, gdzieś tu, to już y, mogę mieć problem za chwilę z takim ruchem. Jeszcze jest teraz B pięć. Jak ruszę się hetmanem tutaj, no to już skoczek G pięć wygrywa. B pięć po to, żeby nie było po koniu G pięć od razu. G cztery. No, a w ogóle tutaj nie działa hetman. I co tu? E cztery. Dobra, wiedziałem. F pięć. O. Tego nie widziałem. Wieża C osiem, hetman E dwa do obrony. Poszło goniec F sześć. To wydawało mi się podczas partii, że to już jest takie zagranie po prostu na remis. Bo zbiłem to, poszło bicie i wieża na D cztery. I tu jeszcze komp pokazuje, że E pięć było szansowne, ale wydawało mi się, że E pięć to już może być za, za duże ryzyko, bo chciałem potem zagrać wieżę C cztery. No i nie wiem, dlaczego według kompa to jest taka dobra pozycja. Dlaczego? To jest minimalna przewaga, jest zero dwa pokazuje, ale tak czy inaczej, ja myślałem, że to jest po prostu remis. Jakieś B pięć. Mam C dwa, no ale tak, czy, tak czy inaczej, raczej, raczej draw. Tutaj. No i remis. Nieprzyjem, nieprzyjemny trochę, ale jednak remis. Ale za to poszło F pięć, po prostu wzmocnił przeciwnika tego skoczka, no ale osłabia pozycję króla, bo teraz jak dostanę się hetmanem tutaj, to nawet mogę odda- oddać jakość remis, a jak wymienimy hetmanem, to zawsze znajdę jakiegoś wiecznego szacha. Poszło hetman D jeden, zajmuję sobie całkowicie linię D, chcę jeszcze wjechać wieżą na D siedem, żeby stwarzać jakiś problem przeciwnikowi.
A, a też do tego chcę wymienić wieżę, no bo jak wymienię tę wieżę, to jest po prostu remis. Nie ma jak uciec z, tego, z tych szachów. Nawet po tym jest bicie, bicie, król G siedem, hetman D cztery. Jak się cofnie, to jest znowu szach. A jak pójdzie do przodu, to jeszcze przegra, bo podchodzi pod jakieś takie ruchy. A przeciwnik zagrał hetman na C siedem i zaproponował remis. No i tu w ogóle jest ciekawie, bo komp pokazuje zero zero, ale że mogę jeszcze to grać. Ja myślałem, że tu po prostu będzie remis tak czy inaczej, i dlatego przyjąłem. I nie wiem, pewnie przyjąłem znowu, bo tu naprawdę ciężko. Koń D dwa wydaje się ciekawą opcją. Teraz jeżeli przeciwnik to zbije, to bije hetmanem i tutaj to po prostu jest równa pozycja. A jak ucieknie na F sześć, no to gram wieża C cztery, wymienię. Także wiecie widzowie, gram białymi i ciężko jest mi dostać przewagę, jak gram na takich koksów, bo gram za, za spokojny wariant chyba trochę. Jak gram to ze słabszymi przeciwnikami, to oni nie kontrują aż tak bardzo w centrum. Dlatego jest dużo łatwiej, tylko ustawiają właśnie jakieś C sześć albo ustawiają E sześć, D pięć goni F pięć. Mocni gracze też tak ustawiają czasami, ale tam trochę więcej da się zrobić. A jak ktoś coś takiego mi zrobi, to ja nie mam pojęcia, jak to grać na wygraną. Po prostu wszystko się wymieniło i zremisowaliśmy. Koniec końców drużyna wygrała cztery i pół, trzy i pół, także to był zwycięski remis. Taki, że no bez tego remisu byśmy nie wygrali, ale wydaje mi się, że trzeba stwarzać więcej problemów praktycznych przeciwnikowi, a nie sobie, bo ja tutaj sam musiałem rozwiązywać białymi problemy, żeby nie przegrać. To co? Jutro kolejna analiza, a na dzisiaj się z wami żegnam. Jak się podobało, to tak jak zawsze zachęcam do y, subskrypcji, jak chcecie widzieć więcej filmów, no i możecie dać łapkę w górę, żeby docenić w taki sposób y, tę analizę. Trzymajcie się i do następnego.